Siemanko, DrRadian z tej strony się kłania. Dzisiaj tak nietypowo zaczynamy w kolejnym odcinku karcianych przesyłek. Tym razem bardzo duża przesyłka od Łukasza. Łukasz, bardzo proszę Cię o info na PW, jaki masz nick, czy to było uzgadniane, ponieważ ja po imieniu, nazwisku tutaj na tej kopercie nie mam pojęcia, od kogo jest ta paczka. A jest ona spora, więc domyślam się, że coś będzie trzeba wysłać Tobie. No chyba że będzie liścik w środku, zobaczymy. Nie odwracam mi paczki, bo z tyłu jest adres, nie chcę go sobie zamazywać, żeby nie stracić kontaktu z właścicielem tej paczki, właściwie nadawcą tej paczki. Więc zobaczymy, wysypiemy tylko, co tutaj się znajduje. Albo może tak, nie będę wysypywał, tylko wyciągniemy. Zobaczcie. O, taki pęczek, dwójka. Tu macie na mnie. Otwieraj według numerków. To jest jedynka, tu jest dwójka. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Trójka. Jeszcze coś. To jest wszystko. Karty specjalne otwórz na końcu. No dobrze, czyli tak. Otwieramy według numerków. Zobaczymy, czy DrRadian jest doktorem i ma nożyczki przy sobie. Ma. Dzisiaj wyślemy, dzisiaj wyślemy. Ta na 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 na. Jutro Sylwester, zabawa na całego. Gdzie się wybieracie, co? Siedzicie w domu, będziecie oglądać mnie? Szalonego, Sepka. Będziecie oglądać? O, ja chyba już wiem. To ja nie wiem, czy to nie jest od... Czy to nie jest paczka od Jeffersona, ale żeby to tak szybko przyszło. No kurde. Zobaczcie, tu mamy podstawki. O, z Premier League z zeszłorocznej. Mamy stadion Arsenalu. O, mamy z Arsenalu, to jest poukładane. Wengera. Mamy Santosa. Mamy Sagnę. Mamy Gipsa. Mamy Kościelnego. Mamy Vermaelena. Chamberlaina. Diami. Rosickiego. Kurde. Cazorle. Giroud. No kurde, nieźle. To tyle mamy z Arsenalu. Ale karteczki, chyba to jest Jefferson. Chociaż nie wiem. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. No ale kurde, jeszcze fajnie, bo są posortowane. Zobaczcie, ja może nie będę mówił, bo będzie to za długo wszystko leciało. Już mamy 3 minuty.
Ach, Matteo, Di Matteo, menadżer Chelsea, no Petr Czech, no Iwanowicz, kurde, ale karty, Luis, Cahill, Terry, kurde, Maldura, Ramirez, kurde, no Torres nawet, ach, zobaczcie, stadion Evertonu. Ale kartki, ja coś kojarzę, kurde, ktoś miał mi coś wysłać, ale cholera, no odezwij się, proszę cię na... Super, znowu menedżera mamy. Heitiga, kurde. Ale kartki w idealnym stanie są, no takie karty to ja lubię. Naprawdę. Och, Everton. Uuu, a tu już to jest. Coven, a. Zobaczcie. Tu mamy... Ja mi się wydaje, że to będą... Bo tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć zespołów tylko z Premier League. Wydaje mi się, że tutaj w tej dwójce także będą Match Attaxy. Zobaczymy. Dzięki za przesyłkę, naprawdę, no kurde, jak tylko się dowiem, od kogo to jest, bo no, ostatnio było tyle tego, nie pamiętam, ale coś mi się kojarzy z Jeffersonem. O, proszę. No to może nie być. Tu mamy Liverpool. Tu mamy Liverpool. Ale tych kart jest mnóstwo. Kurde, ale przesyłka. Reina, Pepe Reina. Jeszcze w Liverpoolu. Teraz jest w Napoli. No. Johnson, Kelly, Carragher, Enrique, Skrtel, Joe Cole, Downing, Shelvey. Super, mamy Liverpool. Zobaczcie, tutaj Manchester City Stadion, Etihad Stadion. Wow, jestem no kurde, Lescott, Garcia, Touré, Barry, Tevez, Balotelli jeszcze. Balotelli jeszcze i Tevez w innych barwach. Teraz Tevez w Juventusie, a Balotelli jest, jak się nie mylę, w Milanie, tak? No nie, tam tą włoską ligę tak bardzo nie śledzę, ale tak mi się wydaje, że dobrze mówię. Old Trafford! No proszę, no i mamy, tu to mamy same gwiazdy. Fergusona już też, to nie ten. Smalling, Ferdinand, Didi, Jones, Valencia, Scholes, Carrick, Giggs, Welbeck i Rooney.
Kurde, już nie mam tego gdzie dawać. Masakra karty. Zobaczcie tutaj. Co to jest? Sports Arena. Nie wiem, czy to jest stadion. Newcastle. A, Newcastle. Newcastle to jest, tak. Zobaczcie. Tu już mamy 6 minut. Nie, to tutaj trzeba troszeczkę przyspieszyć, bo się nie ogarniemy. Świetne, no karty są boskie. Muszę trochę przyspieszyć. Zobaczcie, ile tego jest. To jest niemożliwe, co za przesyłka. No niestety muszę przyspieszyć, bo nie wyrobimy się, a nie chcę tego na części dzielić, bo mam taką zasadę, że karcianych przesyłek nie dzielimy. No ale naprawdę, no jesteś człowiekiem, jesteś wielki. Ten, który te karty przysłał, jest naprawdę wielki. Przecież to właściwie będą komplety tutaj. Tu są praktycznie komplety. Tu będą pewnie też jeszcze, bo nie mamy wszystkich zespołów z Premier League, więc na bank tutaj będą dalsze. Kurde, zobaczcie. Nie wierzę, no kurde, nie wierzę. Tyle kart przysłać. I wszystko praktycznie w idealnym stanie. Zobaczcie, jak te karty wyglądają. To jest coś pięknego, nie? Lecimy tymi bazówkami, bo tam na nas czeka jeszcze karty specjalne. Zobaczcie, to wszystko fajnie wygląda. Ale czasu nie ma, niestety nie ma czasu. A kart mnóstwo. Ponumerowane, wszystko fajnie. Po kolei muszę sobie album sprawić, bo nie mam jeszcze albumu do tej edycji. Także następnym zakupem będzie Laudrup. Album pewnie też do tej edycji już obowiązkowo. Jutro prawdopodobnie przyjdzie do mnie przesyłka z Cards Planet, także też będę wstawiał filmiki. Przesyłka będzie dość, dość spora. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ale będzie trochę fajnych akcesoriów, także myślę, że Wam się spodobają. O, tu jeszcze mamy Aston Villa, tak. Nieźle to jest po prostu. Weekend. Tyle kart ktoś przesłał. No masakra, po prostu masakra. To jest tak. Zbudujemy taką wieżę z tych bazówek, dobra? Czekajcie. Tak.
Tak. Trudno, filmik będzie dłuższy, ale ta paczka na pewno zasługuje, żeby było właśnie tak, a nie inaczej. Mam nadzieję, że mi pamięci w iPadzie starczy, bo bym się pochlastał, jakby mi tutaj w tym momencie się... Zobaczcie, to są wszystko bazówy. I ile tego jest? To jest jedna edycja. I mamy teraz deser. Czekajcie na deser, bo to jest najważniejsze. Jak sam stwierdził, zostawić na koniec. No i zostawiłem. Wow, kurde, ile kart specjalnych. Masakra. Zobaczcie, Mata. Kurde, no nie wierzę, no. Jawecz. Ruiz. Rudy. Co za paczka. Tam jeszcze są legendy nawet. Proszę się, odezwij się właścicielu tych kart. Na PW albo pod filmikiem. No muszę cię znaleźć. Ja coś kojarzę, że ja z kimś się dogadywałem właśnie w tej sprawie. Tu mamy... Kurde, no ale... Challenge, Power, Man of the Match tutaj mamy. Zobaczcie, jakie karty. One są wszystkie w super stanie. Ale paczka. No kurde, przesyłka na najwyższym poziomie. Zobaczcie, ile legend. To są jaja. To są legendy wszystko. Patrzcie. Mamy z legend Van der Sara. Mamy Seamana. Mamy Terry'ego. Mamy Ashley Cole'a. Mamy Stuarta Pearce'a. Mamy Gerrarda. Mamy Roy Keane'a. Mamy Vieirę. Mamy Fabregasa. Mamy Ryana Giggsa. Mamy Price'a. Mamy Robbena. <laughs> Arjen Robben jeszcze w Chelsea, niezłe jajka. Dawid, o kurde, no nie, no po prostu mnie rozwaliło mnie te... A jeszcze mamy Cantonę. Rozwaliło mnie, zobaczcie. Ta przesyłka mnie rozwaliła. Człowieku, kurde, czemuś nie zostawił mi żadnych tych danych w jakimś liście albo w czymś. No, ja mam tyle wysyłek, że nie pamiętam z wszystkim, jak się to dogadywałem, ale no na pewno wrócę do ciebie. No coś pięknego. Przesyłka jest niesamowita. Te legendy to jest złotko. Ła. Miód, normalnie miód. Tu mamy jeszcze Match of Attacksy. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Znaczy Star Player, przepraszam. To mamy Match of the Match. Star Player to jest. To są wszystko Star Playery. Star Signingi. Van Persie, kurde, Anita.
Jezus. Się ręce aż trzęsą z takich przesyłek. No i man of the match. Zobaczcie. No to dzięki, przyjacielu, no po prostu, no dzięki, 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 dzięki. No jesteś niesamowity. No kurde, szkoda mi, że nie mogę tego kanału polecić. Wszystko będzie w opisie. Obiecuję, że jak tylko się ze mną skontaktujesz, będzie to w opisie, będzie też sprostowanie, będzie adnotacja do polecenia twojego kanału. No naprawdę jesteś super. No dzięki wielkie, trzymajcie się ciepło. Hej.